Nice to meet you.
Miło Cię poznać, Ciebie również.
I have a couple of questions about Drive Club.
Mam kilka pytań odnośnie DRIVECLUB. Jasne.
I know that you were involved not only in this title.
Wiem, że byłeś zaangażowany nie tylko w DRIVECLUB.
Can you tell me more about your previous games?
Możesz mi powiedzieć coś więcej na temat Twoich poprzednich gier?
I've worked on lots of games,
Tak, tworzę gry już od 15 lat.
15 years now at least. Lose track.
Jestem zaangażowany w gry wyścigowe od czasów pierwszej konsoli PlayStation.
So yeah, I've been making driving games since the PlayStation 1. Played ATV Power Race, I think was my first driving game.
ATV Power Race było moją pierwszą grą wyścigową, Battlefield 2,
I've worked on versions of Battlefield 2, Burnout Paradise, a bunch of RPGs, real-time strategy games, and a whole load of things that never got released again.
Burnout Paradise. Pracowałem też kiedyś przy grach strategicznych. Robiłem też sporo gier, które nigdy nie były wypuszczone.
<laughs> Really? <laughs> Okay.
Naprawdę?
But let's talk about the Drive Club.
Porozmawiajmy może o DRIVECLUB.
It's a new game that's coming on the market in the next 2 weeks.
To nowa gra, która w ciągu najbliższych 2 tygodni wchodzi na rynek. Co było najtrudniejsze przy pracy nad tym tytułem?
What was the hardest part working with this title?
From the art side, we set the goal of making everything as believable and as immersive as possible.
Z zewnątrz zależało nam na uzyskaniu maksymalnego realizmu.
So, yeah, the lighting system, the materials, the accuracy of the interiors of the cars, the exteriors, really capturing the heart and soul of the cars and the environments you're driving through, and then throwing in a whole dynamic element over the top of that, so everything's always changing, always new.
Więc pracowaliśmy nad światłami, materiałami i wiarygodnością wnętrza. Chcieliśmy uchwycić duszę samochodów. Zależało nam na uzyskaniu prawdziwej dynamiki. Wiesz, jeżdżę codziennie do pracy tą samą drogą,
The analogy I always draw is, I drive to work the same route every day, but it always looks and feels different.
ale za każdym razem wygląda to inaczej i ja też to czuję.
Sometimes I take my girlfriend's car, sometimes I take my car, but that's the only variation, the route's always the same.
Czy jeżdżę swoim samochodem, czy dziewczyny, droga jest zawsze ta sama, ale jazda nie.
We really wanted to capture that really light level, make it feel different every time you race.
Chcieliśmy oddać ten właśnie klimat grze. Zależało nam bardzo, żeby ludzie grający w grę za każdym razem jadąc torem czuli się trochę inaczej.
Okay, so Drive Club is more simulator than an arcade game, yeah?
Czy to znaczy, że DRIVECLUB jest bardziej symulacją niż grą typu arcade?
No, we concentrated on making it immersive and believable, but if we did that with the handling model and how the cars acted, you wouldn't have so much fun driving it.
Nie, nie. Skoncentrowaliśmy się na tym, żeby gra była jak najbardziej realna. Tylko gdybyśmy skupili się na tym, nie miałbyś przyjemności z jazdy.
So we've made a driving model very easy to enter and get the hang of and start racing with, but we've also kept the layers of depth in it, so the people that really like simulators will actually get something out of it as well.
Zależało nam na tym, żeby wyjście do gry było możliwie najprostsze. Ludziom zależy na symulacji, ale również na dobrej zabawie.
But, you know, it was my 40th birthday a few months back, and my house was full of friends I had from university.
Podczas moich ostatnich urodzin mój dom był pełen z dobrych znajomych, jeszcze z czasów uniwersytetu.
Some of them have been playing racing games as long as I have, some of them never play on computers.
Część z nich grała tak długo wyścigi jak ja, ale część była amatorami. Moja narzeczona również tam była.
My fiance was there as well, so she was playing too, and everybody had a good time.
Wszyscy świetnie się bawili i wchodzili między sobą w interakcję.
Everybody could play and interact together. So yeah, this is all the way from somebody who's a complete novice with computers, all the way to people who've got every console that's ever been made and played every driving game that's ever been made.
Gra jest więc dla ludzi, którzy zaczynają przygodę z wyścigami, jak również dla tych, którzy dbają o każdy szczegół.
Okay, so the game is not only for the drivers, but also for some casual players who are playing time by time.
Czyli gra nie jest tylko dla kierowców, ale również dla okazjonalnych graczy.
Yes.
Tak, dokładnie.
Okay.
So yeah, it's one of the things we concentrated heavily on is being able to make the whole gameplay iterative, so you can grab hold of it, pick it up, play, do a very quick challenge, and then turn your PlayStation off, all in the space of like 3-4 minutes.
Na tym się właśnie koncentrowaliśmy. Gra miała tak właśnie być. Możesz sobie zrobić krótkie wyzwanie i włączyć PlayStation. Czyli włączasz konsolę, grasz na torze 3-4 minuty i wyłączasz.
You can turn it on, play a track, set a challenge, and then go away and do something else if you want to.
Możesz robić co tylko chcesz i grać tak jak lubisz.
Or if you're like me, you can sit there and keep doing the same thing over and over again for hours and
Możesz oczywiście grać w kółko godzinami i próbować się znudzić.
Yeah.
hours and hours until you get told to go to
Yeah, I have playing this game for a couple of times.
Nie, miałem okazję pograć już kilka razy w Drive Club i zauważyłem, że gra wczytuje się bardzo szybko.
I can see that it's loading very, very fast. So it's really the game that you can just sit in front of the TV and play for a couple of minutes and then stop.
Czyli to rzeczywiście gra, w której możesz usiąść przed telewizorem i wyłączyć ją tylko na kilka minut.
Yeah.
Yeah.
I saw that the game has a lot of details in terms of the environment, like the lighting system,
Zauważyłem, że gra ma sporo szczegółów w kwestii otoczenia, również systemu światła, pory dnia, możesz grać w nocy, jak i w dzień.
the day. You can play at night or in the day. It was really hard to make it happen.
Czy trudno jest uzyskać taki efekt?
We had to develop quite a few new systems.
Przy tej grze stworzyliśmy od zera kilka nowych systemów, które nie były możliwe na PS3 aż do premiery PlayStation 4.
Certainly some of them can be never done before on the PS3. Wasn't really possible until the PlayStation 4. So yeah, we had to do lots of very silly things.
Musieliśmy używać chociażby specjalnych kocy podczas robienia zdjęć, żeby zobaczyć, jak zachowują się poszczególne materiały, kiedy nie pada na nie światło.
We had to hide under the blankets to take very special types of photography to capture how the surface reacts when there's no sunlight on them. Yeah, we had to go all over the world. We researched with some botanists.
Musieliśmy jeździć po całym świecie, żeby zobaczyć, jak wyglądają warunki atmosferyczne na miejscu i oddziaływania światła na otoczenie.
I went to Kew Gardens and spoke to botanists to interview about local plants. So yeah, to get all those fine details in the environments took a lot of time and energy.
Żeby uzyskać te efekty, poświęciliśmy sporo energii, żeby nasz system świateł działał na najwyższym poziomie.
And then how the lighting system works was a very big challenge at times for our programmers. But then building the assets to the quality that required for that dynamic nature was a big challenge for the artists.
To było ogromne wyzwanie dla programistów, ale spore też dla artystów, którzy pracowali przy grze.
And then the vehicle artists, of course, the car is very much one of those in this environment, capturing the level of detail and the quality of the interiors and how the light reflects off all the paint and all the surfaces was, again, a massive challenge.
No i najważniejsze są samochody w danym otoczeniu. Uchwycenie momentu szczegółów odbijającego światła wewnątrz samochodu, jak i na masce było ogromnym wyzwaniem.
But with the power of the PlayStation 4 and the time that we were given to make it, obviously, judging by people's comments, quite well.
Na szczęście moc PlayStation 4 i czas, który dostaliśmy na uzyskanie takich efektów, spowodowało, że osiągnęliśmy niesamowity efekt.
I'm really impressed with the game.
Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem tego, co udało się Wam osiągnąć.
But what really differs it from other games, it's the social,
Jednak to, co wyróżnia Drive Club na tle innych gier, to element społeczności.
all the social, you know, you can make a club, you can join some clubs, yes, and play with the friends, you can meet new ones.
Wiesz, no, możesz tworzyć własne kluby, możesz dołączać do istniejących, możesz grać z przyjaciółmi, ale co najważniejsze, możesz również poznawać nowe osoby.
Can you tell me more about it?
Możesz powiedzieć coś więcej na ten temat?
Yeah, certainly the nature of clubs is very intrinsic to how you play.
Drive Club to wyjątkowa gra. Możesz dołączać do klubów,
It's meant to be as encompassing as possible, so it's really easy to set up a club or to join other people's clubs, and then you start to feed in together.
możesz... Nie.
So all your experience and your fame points build up and unlock as a team, so your club starts to rise through the rankings, unlock more vehicles.
Możesz ulepszać samochody, zdobywając coraz nowsze oraz piąć się po drabiny do góry tabeli wyników.
It gives you a greater sense of belonging to the community. It's easier to set up rivalries between other clubs.
Grając w Drive Club czujesz się częścią społeczności. Bardzo łatwo gra się w sieci z innymi.
And then, of course, that whole extra layer of interaction when you're playing together, or even if you're offline, so you can watch your teammates play while you're sat at work on your phone.
Możesz oczywiście być offline, patrząc jak twoi znajomi grają na swoim telefonie.
So, yeah, it's just trying to connect everyone as often as possible, always feeding back into the game.
Chcemy, żebyś czuł się zawsze częścią gry i społeczności, nawet kiedy faktycznie nie grasz przy konsoli.
So it's not just about having the power in your hands, it's all those other moments.
Okay, so what we can do with the mobile application?
Okej, wspomniałeś o aplikacjach.
I know that there will be a mobile application for Android and iOS.
Wiem, że będzie aplikacja na Androida i iOS-a.
Mm-hmm.
So what will be the main features of the app?
Jakie będą najważniejsze funkcjonalności tych programów?
Well, you'll be able to do lots of things. You'll be able to analyze races, look at how people run their whole systems.
Będziesz miał masę funkcji. Będziesz widział, jak znajomi grają, jakie miejsca zajmują w rankingu.
You'll be able to set up challenges from your history, or even go and register for challenges that are coming up.
Również łatwo wyzwać kogoś na pojedynek albo zarejestrować się na zbliżające się pojedynki.
You can look at your fame, you can look at All the things you've unlocked. You can even watch people play live online.
Będziesz mógł oglądać online, jak grają inni.
So it's everything except for playing yourself is the only thing you can't do.
Jedyne, czego zrobić nie będziesz mógł sam, to nie będziesz mógł zagrać.
Okay. I don't think I have more questions.
Dziękuję Ci bardzo za wyjaśnienia. Nie mam chyba więcej pytań.
Thank you very much.
Rozmawiałem z Alexem Perkinsem z Evolution Studio, który pracował przy DRIVECLUB, no i był odpowiedzialny za
I was talking with Alex from Evolution Studios, who made the Drive Club. You were responsible for art.
stronę artystyczną.
Thank you very much.
Jeszcze raz dziękuję.
Thank you.
Cześć.
Bye.